Okej, teraz cicho. A ja mam...
To jest twój niemiecki klaps?
Nie mam, nie wziąłem z domu, no.
Okej, myślałem, że to jest ten niemiecki klaps, na którego
No co się znowu nie podoba? No co się... Jeszcze nie zaczęliśmy, a już mu się nic nie podoba.
próbowałeś mnie kupić na niemieckiego klapsa po prostu w mailu.
To nie był niemiecki, to był chiński.
Nie mówię, że niemiecki? Nie wiem, bo akurat niemiecki by mnie, wiesz, powiedziałeś, że chociaż niemiecki, bo akurat niemiecki by mnie odstręczał, do chińskiego nic nie mam. Nie dymię na ciebie, nie? Bo tutaj dymię.
To jest Dem.
Jestem Dem. No.
To jest Dem i on robi komiks o dużych ilościach naraz psów, w którym prawie nie ma psów. Są z patyków zrobione, z kresek, które są robione metodą opatentowaną przez Dema, o której teraz wam wszystkim powiem.
Czekaj, nie mam patentu, może mnie ktoś pozwać, jak to powiedziałeś. Mam nadzieję, że to wytniesz.
Nie, ja nic nie wycinam. Dobrze będzie.
Gatrawą. <laughs> Co?
<laughs> Pod drzewem leje.
Nie widzę.
Więc robi... A to jest tajemnica. Robi to nielegalnym programem. I ja wam teraz powiem, jak on to robi, że mu tak fajnie wychodzi, dzięki czemu ile cię ludzi ogląda tam. Jak ty masz statystyki, masz jakieś?
Mam statystyki, tak.
Jakie są?
Statystyki są na mojej stronie. Sięgają 4000 unikalnych użytkowników dziennie.
Dobre są.
Cieszę się bardzo na tę współpracę, którą będziemy mieli ze sobą prawdopodobnie, chociaż to nie jest jeszcze nic pewnego. Stworzysz nową stronę, na którą nikt nie wchodzi. To tak jak ja z Demlandem.
No wszyscy tam wchodzą, bo ja ten...
Wszyscy wchodzą na Demland info łamane na Dem. Nikt nie rozumie, że można uciąć Dem na końcu.
Ja zawsze ucinam dem na końcu.
No tam już prawie nic nie ma, bo tam nikt nie wchodzi, więc ja usunę.
No co ty jestem mądrzejszy? Zrobię przekierowanie. No gdzie ty dymisz z tym w ogóle? Co to jest?
Ale to nie jest to wiatr dymie.
Ale to się fajnie w kamerze.
Tak? No to czemu nie narzekaj.
Nadym na kamerę trochę. Nadym na kamerę. Kawa i cigarety. Był taki film.
O, to było to.
Ja chciałem ogłosić taką wstępne, prowadzimy rozmowy.
Już nie będę.
Co, rozmów?
Kamerzystka się krzywi.
Wstępne rozmowy dotyczące naszej współpracy, polegającej na tym, że będziemy,
Robić filmy!
w których będziemy robić
Filmy!
jaja, jaja.
Jaja będą w filmach. Jajcarskie filmy.
No, więc startujemy z równego poziomu, bo jeszcze nigdy nie robiliśmy filmu opartego na scenariuszu.
Tak, teraz na przykład improwizujemy zupełnie.
Dobrze napisanym.
Zaimprowizowałem papieros.
Później wam pokażemy scenariusz z tego, co teraz nagrywamy, ale nie.
Nie, tak?
No? Nie pokażemy?
Możemy, jak kłamiesz do kamery, nie tracisz wejść?
Co ty?
Ja zyskuję wejście, jak kłamię.
A co, Tusk traci? Jak skłamie do kamery?
Donald.
No to ja wiem, o którym Tusku mówisz.
Wiesz, który? No.
Tak, ale on...
Bo nie wszyscy znają.
Nie wiem, czy on traci. Może i nie traci.
No aha, widzisz, uczmy się od tych, co nie tracą. Wiesz. Więc ja bym tak metodą Tuska powiedział, że nie, to nie jest papieros. W ogóle, a on nie pali.
Ale to jest akurat prawda.
On jest też gejem, ale ty mówiłeś o tym?
<laughs> Ale tu jest nadal.
Co należało dowieść właśnie? Quod erat demonstrandum. Czego się teraz przestraszyłeś? Kochany, nie bój się. Kochanie, weź się.
On jest taki wielki, że on drga trawą.
Dobrze będzie. Kto? Twój? Czy mój to był? Który to był?
Gdzieś tu jest. Strzepałem go niedaleko.
Znowu zgubiłeś penisa. Już drugi raz dzisiaj. Dobrze, że ona znalazła gdzieś. Leżał tu w trawie. Nie gub więcej, bo nie będzie się dało tak pracować. Ty za każdym razem gubisz penisa. Normalnie nie będzie się dało tak...
Ja nie chcę, żeby to wychodziło na kamerze.
Ja też nie chcę, żeby to wychodziło.
To...
Wychodzi to, bo masz ciągle otwarty rozporek. Nie będę z nim robił filmów, więc idę stąd. A w ogóle ja nie miałem gadać o filmach, jak miałem z tobą wywiad zrobić.
Gadaliśmy o filmach?
No gadaliśmy o filmach. Ile dzisiaj wypiłeś?
Teraz na pewno nie gadaliśmy o filmach. Co to jest za film, że mi penis ucieka? Jak się film nazywa?
To, o, i to jest dobre pytanie, dam, że konkurs zrobimy. Jak nazwać film, w którym ci penis ucieka? Uciekający penis, nie? No. Nie, to ja chciałem powiedzieć...
Biegnij, Lola, biegnij.
Nie. Miałeś powiedzieć, skąd się wzięła nazwa dużej ilości naraz psów.
Aha, to jest bardzo nieciekawe. W dużej...
To powiedz mi, z iloma kobietami uprawiałeś seks? Czy wolisz jednak ten pierwszy tytuł? Te pytanie pierwsze.
Widzisz, jest bardzo ciekawa historia związana z tym tytułem.
Dawaj.
Idzie tak. Była taka przeróbka Familiady, którą się oglądało w gimnazjum. I w przeróbce Familiady było pytanie, ile widziałaś najwięcej naraz psów? 101 Dalmatyńczyków. I pojawiło się na pierwszym miejscu na tablicy.
Co to był żart?
Tak, no chodziło o to właśnie, że gość zrobił z Familiady taką zgadywankę, w której odpowiadasz na pytania po prostu...
Aha. Czy to jest jakiś twój ulubiony humor? Tego typu?
Nie, to jest mój ulubiony humor w gimnazjum.
O, dobrze.
I to został mi po prostu, bo bardzo ładnie powiedział ta przeróbka tego Schopenhauera.
Tego gościa z Familiady, który opowiada żarty. Schopenhauer. Strasburger. I on to bardzo fajnie powiedział, ten przerobiony Strasburger. Ile najwięcej widziałeś w życiu naraz psów? Wiesz, to było takie improwizowane, że nie wiedział do końca co powiedzieć. Najwięcej naraz psów.
Aha.
I stąd się wzięła ta przekładnia, nie? Że duże ilości naraz psów. To nie jest zbyt gramatyczne.
I ludzie o tym wiedzą w ogóle?
To tak, w każdym wywiadzie to mnie pytają i tak odpowiadam tak samo.
W tym jednym, co był. Dla tej studentki.
Nie, ale było więcej wywiadów.
O, wymień ile wywiadów było na więcej. No.
3?
To wymień je teraz, powiedz sobie.
No jest ten jeden studencki, gdzieś na jakiejś Politechnika coś tam.
Tak, ten znany bardziej bardzo.
Jest jakiś komiksowy, ale to jest dość, dość stary, nie pamiętam, gdzie on jest.
No i ten trzeci, co teraz.
I ten trzeci, co...
To jest...
Nie, czekaj, trzeci to jest czwarty, bo trzeci jest jeszcze, który nie wyszedł, co pisze dziewczyna pracę licencjacką o komiksach internetowych.
To bardzo dobrze, to gratuluję. To dużo było różnych ciekawych też. Tak, więc to
Ile ty wywiadów przeprowadziłeś?
z innymi?
Nie. Ile z tobą przeprowadzono?
Dobre były, ja raz kandydatem miałem na prezydenta Warszawy. Prowadziłem z nim.
Ale kto cię tam wpuścił?
Nigdzie, przez internet było. On siedział w studiu, a ja byłem zdalnie.
O. Wygrał?
Nie, co ty?
Ba.
Nie. I jeszcze Janusz Korwin-Mikke też.
Tak? Gadałeś z Korwinem?
No, pewnie. No. Też nie wygrał.
Ale jak on się zachowuje przy wywiadach?
Tak samo.
Czy mówi na przykład, że tutaj światło mu napierdala i absolutnie nie będę... Chodźmy do innego pokoju. Chodźmy gdzieś, gdzie są książki w tle.
Nie, bo to wiesz, znowu było zdalnie i przez radio. To w radiu nie widać książek w tle.
O.
Aczkolwiek się inaczej trochę zachowuje, rzeczywiście. A bardzo fajny gość jest na żywo. Nie, no co ty.
Nie.
Nie, to jest właśnie jeden z tych polityków, co się tak samo zachowują.
Człowiek jak człowiek, którego nikt się nie słucha.
No, bo się zachowuje tak samo wszędzie. I przed kamerą, i poza kamerą. I to nie wiem, czy to plus, czy minus jest. Zależy, kim się chce być. No, jak się chce być, nie wiem, przyzwoitym człowiekiem, to to jest bardzo dobre.
No.
Jak się chce być politykiem, to to jest do dupy.
No.
No. Z tym smutnym akcentem, prawda. Teraz mi to mówisz?
Nie, no naprawdę, nie mamy, wiesz, nie mamy czegoś takiego jak praca kamery u nas, nie?
No bez jaj. Dwa albumy były.
400.
Albumy.
Albumy. Nie powiedziałem.
Sprzedały się dobrze.
Dobrze się sprzedały.
Ile się sprzedało?
Tych pierwszych sprzedało się, w sumie brałem dwa razy do druki. 850 sztuk, z których jest tu ten skurwiel.
Nice. Gdzie?
To jest ten.
Pokaż sukinsyna, daj, gdzie jest? Gdzie?
Zrób z nim wywiad. On nie będzie chciał.
Ale co?
No on siedział na mnie, wyobrażasz sobie?
Sukinsyn. Zrób mu zooma.
Zrób mu zooma.
Zrób mu zooma. Montezuma. Tu, jest, słuchaj.
On skoczy.
To jest... A, skurczybyk, co za syf.
A! On z drugiej strony jest.
Wiesz go? Wiesz go?
Czekaj, słuchaj, zrobię to. O.
Dobrze. A, jest go.
No, to siedziało na mnie.
I w ryj. Rypniemy go trochę. Coś? Ten cute go. Zalać go.
Nie, nie, nie dotykaj go. Nie, zostaw go, bo on się wkurzy.
Dlaczego?
On będzie po prostu tylko bardziej zły.
I co? No i co ci zrobi? No co zrobi? No.
Nie wiem, co zrobi. Nie chcę wiedzieć, co zrobi. Nie jestem w stanie powiedzieć, co on jest w stanie zrobić.
Jest taki gatunek...
To jest straszne. Zobacz, jak on się zlewa właśnie z taką trawą.
On się zlewa teraz? Rzeczywiście. Aż świnia zlał się.
No to jest tak dokładnie to samo, jakbym pająka pokazywał do kamery.
Z trawą. Ja chcę powiedzieć, że jest taki gatunek ludzi, którzy się boją pająków. Wiesz, jaki to jest? Kobiety.
No!
<laughs> I te i podobne żarty na naszym nowym DVD pod tytułem Duże ilości naraz pająków
Zapraszamy serdecznie. 16 złotych.
za sztukę, plus koszty przesyłki 35
Złotych.
plus VAT
26
procent. I jeszcze zadam parę pytań, które chodzą po głowie wielu swoim czytelnikom.
złotych. Śmiało.
Czy jesteś gejem?